Panie ministrze, wspomniał pan nazwisko Marka Suskiego. Słyszał pan o tym, że we wtorek osobiście z uchwały upamiętniającej czterdziestopięciolecie powstania Komitetu Obrony Robotników wykreślił dwa nazwiska, nazwiska Jacka Kuronia i Jana Józefa Lipskiego?
To jest symbol momentu, w którym w Polsce jesteśmy. Suski wykreśla Kuronia.
A ja cię wykluczam. Nie masz prawa nosić znaczka. Od tej chwili pozbawiam cię.
Nie masz prawa pozbawiać mnie żadnych praw.
No, co jest, panowie? Co to za krzyki? Na ulicy jesteście?